Magdalena Gorożankin w audycji Tu Jesteśmy, a właściwie bardziej powinnam powiedzieć w programie Tu Jesteśmy, bo do udziału w nim zaprosiłam Młodzieżową Radę Miasta, choć tak jak już tydzień temu ustaliliśmy, to Młodzieżowa Rada Miasta zaprosiła mnie do tej audycji. I przyznam szczerze, że zaskakują mnie nieustannie, bo gdy rozmawiałam z nimi na początku o pomyśle, o programie, spodziewałam się, że zabiorą nas w miejsca znane, tam gdzie rzeczywiście ich widać. Tymczasem zabierają mnie w miejsca takie, o których nie miałam pojęcia, że istnieją. Dzisiaj Laura z Młodzieżowej Rady Miasta. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Laura, gdzie jesteśmy?
Tu jesteśmy na stawach w Strobowie.
Na stawach w Strobowie, które kiedy odkryłaś? Ktoś ci wskazał to miejsce, czy to jest twoje odkrycie w Skierniewicach i okolicach?
Moja przyjaciółka mi kiedyś pokazała to miejsce. Ona tutaj często przyjeżdżała właśnie ze swoimi znajomymi i bardzo chciała nas tutaj zabrać, bo mówi, że jest prześlicznie i po prostu miło się tutaj siedzi. Jest dużo natury, co też ja bardzo lubię spędzać czas na świeżym powietrzu, więc to jest dodatkowym plusem. No i właśnie tak, raz nas zabrała, no i od tego czasu już tutaj sobie jeździmy, tak, już chyba od kilku miesięcy dobrych.
Wspomniałaś, że jeździcie i tak jak rozmawiałyśmy też wcześniej, wy tutaj przyjeżdżacie rowerami. I muszę przyznać, że kawał drogi pokonujecie rowerami, ponieważ my jechaliśmy samochodem tutaj dobre 15 minut, więc wam, zakładam, jednośladem trochę dłużej się schodzi. Mimo to chcecie aktywnie, sportowo na łonie natury spędzać czas. Dlaczego w ten sposób?
Może też przez to, że była pandemia. Wtedy się zasiedzieliśmy, wszyscy siedzieliśmy w komputerach, nie mieliśmy takiego dużego kontaktu. A teraz jak natrafił się moment, gdzie możemy wyjść z domu i właśnie spędzić aktywnie czas, to jest właśnie taka fajna aktywność, bo po pierwsze możemy się dotlenić, możemy podziwiać piękno przyrody. No i ogólnie ja na przykład jak jestem gdzieś na świeżym powietrzu, od razu mam lepszy humor. No i myślę, że wiele młodzieży też, dlatego się decydujemy właśnie na takie długie podróże. Co prawda długie, długie. Ja za pierwszym razem strasznie się zmęczyłam, jak tu jechałam i całą drogę marudziłam. Ale no przekonałam się i naprawdę nie żałuję, bo bardzo miło się tutaj spędza czas.
Na to, że miło się spędza tutaj czas, dowodem są też twoje koleżanki, które dzisiaj przyjechały razem z nami. Dziewczyny, wspominałyście, że przyjeżdżacie tutaj dość często. Co tutaj można robić, skoro zasięg jest słaby, staracie się nie używać telefonów, no i sama powiedziałaś, że chcecie raczej na łonie natury spędzać ten czas. Tak więc co tutaj robicie?
Zazwyczaj rozkładamy sobie jakiś kocyk, bierzemy jakieś przekąski, owoce, no i tak sobie po prostu chillujemy, rozmawiamy o wszystkim i o niczym, no i tak nam jakoś spływa to parę godzin.
Rozmawiając o programie Tu Jesteśmy, wspomniałam, że też jako Młodzieżowa Rada Miasta macie ten przywilej wskazywania pomysłów, które można zrealizować w mieście i w okolicy. Jaki pomysł macie na to miejsce? Gdybyście chcieli zaprosić tutaj innych mieszkańców, skierniewiczan, gdybyście chcieli im pokazać tutaj najpiękniejszą przestrzeń i coś im zaproponować, co by to było?
Aktualnie w ogóle tutaj jest remont i z tych kilku stawów będzie robiony jeden wielki, z tego co się orientuję. I tak wstępnie myślałam, że fajnie było zrobić tu jakiś rajd rowerowy właśnie. I może jakiś tutaj później piknik dla takich wszystkich, żeby pokazać, jak my młodzież spędzamy czas właśnie. To by było chyba ciekawe.
Rajd rowerowy to jedna z propozycji. Niemniej, zanim różne wydarzenia, które dojdą do skutku, miejmy nadzieję i za to trzymamy mocno kciuki, każdy z mieszkańców Skierniewic może przyjechać tutaj sam. Więc podpowiedz nam proszę, jak tutaj dotrzeć i jak znaleźć to swoje miejsce, bo my dziś siedzimy naprawdę w urokliwym zakątku nad stawami. Nieco wieje, ale nie mniej przyjemnie.
My tutaj dojeżdżamy przez Balcerów. Jest to bardzo piękna droga, ponieważ jest dużo drzew też, ale jest też druga droga, mniej pokaźna, przez ronda i ulice. Tak. A jak znaleźć takie swoje miejsce tutaj? No to wystarczy, że po prostu się właśnie pospaceruje gdzieś. My też, zanim znaleźliśmy to swoje miejsce, gdzie spędzamy czas, siedzieliśmy w różnych miejscach tutaj. No i znaleźliśmy w końcu to jedno, które nam odpowiadało najbardziej. Więc to do tego potrzeba też trochę czasu i spacerków.
Stawy są dość rozległe i tak jak wspomniałaś, wy macie to swoje miejsce. Jednakże trochę zapraszamy mieszkańców Skierniewic do tego, by odnaleźli tę przestrzeń i w niej też znaleźli swoje miejsce. Czy nie zaburzy wam to takiego spokoju? Czy chcecie jednak zintegrować się i poznać trochę innych osób?
Myślę, że to nie zaburzy spokoju, ponieważ jest tu naprawdę bardzo dużo przestrzeni. Praktycznie wszyscy się tutaj mijamy, jak jesteśmy, na przykład są jakieś trzy grupki, prawda? Więc z tym by nie było problemu, a jeżeli ktoś chciałby się do nas dosiąść, to też z miłą chęcią zapraszamy.
To przypomnijmy, gdzie jesteśmy?
Tu jesteśmy na stawach w Strobowie.
A gdzie będziemy za tydzień, to okaże się już niedługo, ponieważ kolejne osoby z Młodzieżowej Rady Miasta pokażą nam swoje miejsca w Skierniewicach i okolicach. Państwa zapraszamy do tego, żeby przyjrzeć się i przysłuchać na antenie Radia RSC tego, gdzie jesteśmy, a gwarantuję, że młodzież wybiera przepiękne, malownicze miejsca. Magdalena Gorożankin, Laura Burlińska. Do zobaczenia, do usłyszenia.